Występów tego gracza, choć dobrych już nie brakowało. Tymczasem Luis! No, kompletnie Anwil się pogubił teraz. Nikt nie wie, co się stało. Aż
Trzymał tu w obronie Surork. Surork, zamiana krycia, przy nim Langowicz. Surork na siłę, ależ zablokował go Langowicz. I piłka jeszcze dla Torunia.
Tomaszewski, Thompson i Ponsar. I zaczynamy trzecią kwartę. Ładna wrzutka nad kosz i efektowne otwarcie drugiej połowy. 12 punktów Dominika Grudzińskiego. Bardzo dobra zasłona.
Czarniewicz przerzuca piłkę do Wiśniewskiego i jeszcze blok sobie Quan Jackson dołożył do swojego dorobku dzisiaj.
O, ho, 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 ho. Jak to się stało? Ależ ma wyczucie, ależ ma możliwości też atletyczne.
I jeszcze przechwyt Krasuskiego. Wright w kontrze. Mija Garcia, kończy z góry i jest faulowany. No jeśli chciał faulować Mark Garcia, to zrobił w to w sposób kompletnie nieudany, a chyba chciał. Jordan Wright nic sobie
Błąd w obronie drużyny Dzików. Orton tymczasem do Ogłamy. To z kolei lubi zespół Dzików, żeby tego gracza z Nigerii uruchomić w tego typu akcji.
I znów troszeczkę przed obrońcą znalazł się, zobaczmy, no przedziera się, niby się przedziera Wilczek na szczycie zasłony.
Przyspiesza Watson, Watson czy zagra do końca? Ależ podanie do Browna Soaresa! 61-58 na zakończenie trzeciej kwarty, ależ efektowne zagranie. Cóż za kontra.
nie... Liam O'Reilly. Teraz przerzucenie pod kosz i nad kosz do Briana Griffina. Benson tym razem został, pomógł przy graczu z piłką, trochę spóźniona rotacja pod kosz.
Urbaniak przeszkadza w wyrzucaniu piłki.
Jackson się rozpędza z ręki do ręki dla Szakoty i ten trafia za trzy. Niemożliwe to jest. Luka Szakota ma dzisiaj dzień Luki po prostu. Ale jaka akcja znowu z ręki do ręki. Perfekcyjnie wykonana. Stal Ostrów dzisiaj szaleje.
Spójrzmy raz jeszcze, bo jest na co patrzeć. Pod zasłoną jednak tutaj przeszedł obrońca. Zobaczmy.
No trochę nie miał wyjścia, chociaż mógł tam zakręcić trochę agresywnie. I Jovan Nowak ponownie, on teraz bierze trójkę.
Ho, ho, ho.
No proszę, szalony Jovan znowu przypomniał, że pokonał. Jovan Nowak po zamianie, przy nim Ljubicic. Za 3 punkty jeszcze raz Jovan Nowak. Szalony Jovan, jedna, no, 6 punktów różnicy jest. Jovan Nowak, Łączyński blisko, skoro nie ma faulu, to Nowak jeszcze jedną trójkę równo z syreną załadował drużynie Arki Gdynia. No najbardziej unikalna technika rzutu z dystansu w naszej lidze i proszę się nie dziwić, ale 4 na 4 to naprawdę wybitne osiągnięcie. Jovan Nowak bohaterem tego meczu.
Tak, to prawda, w tym pojedynku ze świetnym...